Ponad 50% ciepła z biomasy w Gnieźnie, ale biomasa to nie wszystko. Stawiacie na system wielopaliwowy. Proszę o tym opowiedzieć.
W tej chwili tak naprawdę przechodzimy przejściową transformację energetyczną, dlatego że do tego, żeby zostać efektywnym systemem ciepłowniczym w dość szybkim okresie, bo w ciągu niecałego roku, my wykorzystujemy nasze dotychczasowe kotły węglowe, czyli opalane miałem. Wykorzystujemy je na tej ciepłowni, której jesteśmy, czyli ciepłowni objętej ETS-em. Wykorzystujemy wyłącznie pellet drzewny, odpadowy, objęty certyfikacją KZR-u. Natomiast oczywiście jesteśmy przekonani o tym, że to nie jest koniec transformacji, że powinniśmy szukać dalej i szukamy tych rozwiązań, ale to rozwiązanie, które zastosowaliśmy w Gnieźnie, pozwala nam kupić czas, czyli generalnie możemy spokojnie patrzeć na to, jak wyglądają kolejne strategie rządu i na co stawia się w tej chwili, na co można pozyskać dofinansowanie, bo to jest też niezwykle ważne. I my rozpatrujemy przede wszystkim geotermię. W tej chwili z miastem realizujemy otwór badawczy. Natomiast mamy tą świadomość, że jeżeli popatrzymy na ceny, które płacą mieszkańcy, do których dostarcza się ciepło z geotermii, to dzisiaj nasz system jest tańszy od tych wykorzystujących geotermię, więc cały czas musimy pamiętać o tym, że ta transformacja musi być zrobiona w sposób tak naprawdę przemyślany, dosyć elastyczny i przede wszystkim z korzyścią dla ostatecznego odbiorcy. Dlatego oprócz tego myślimy także o kogeneracji biomasowej opartej o różne paliwa biomasowe, żeby też nie stać się więźniem jednego rodzaju paliwa, czyli na przykład zrębek. Chcemy, żeby można było spalić wszystkie paliwa biomasowe w tym rozwiązaniu. Dodatkowo oczywiście analizujemy kwestię możliwości wykorzystania słońca, no bo rzeczywiście latem, szczególnie dla ciepła podstawy, czyli dla wytwarzania ciepłej wody dla mieszkańców, jest to dość dobre rozwiązanie. Analizujemy możliwość zamontowania kolektorów słonecznych, paneli solarnych, kotła elektrodowego lub pomp ciepła. No ale to wszystko dzisiaj jest w analizie. Mam nadzieję, że dalej będą środki zewnętrzne do pozyskania i przyjmiemy jakieś ostateczne rozwiązanie, ale jestem przekonany o tym, że to, czego się nauczyliśmy teraz, czyli spalania biomasy w kotłach miałowych, będziemy też to wykorzystali w przyszłości jako chociażby źródło szczytowe, czy jako zabezpieczenie dla geotermii, bo nie ukrywajmy, że geotermia jest też bardzo chimerna. Mamy oczywiście źródła pogodowo zależne, ale geotermia, kiedy ten otwór, szczególnie u nas przy bardzo dużym zasoleniu, bo takiego się spodziewamy, takie są pierwsze wyniki, będziemy mieli problem z zaczopowywaniem otworu, czyli będziemy mieli przestoje, a na ten czas potrzebne jest jakieś źródło ciepła. I tutaj z pomocą prawdopodobnie będzie nam przychodziła biomasa, którą umiemy spalać właśnie w tych kotłach i dlatego potrafimy być na dzisiaj systemem efektywnym.